Dzień dobry, Justyn Adamski. Do 22 sierpnia 2022 roku możemy zrezygnować z podatku ryczałtowego i przejść na zasady ogólne. Jeżeli wprowadzimy ewidencję w programie WAPRO KAPER, to firma Asseco Business Solution poprawiła tak program WAPRO KAPER, że będzie można prowadzić na jednej książce dwie ewidencje. I żebyśmy mogli uzyskać taki efekt, czyli jeżeli zdecydujemy się na zmianę, przechodzimy z podatku ryczałtowego na podatek na zasady ogólne, to wtedy musimy mieć zainstalowaną wersję Kapera 8.71 i dodatkowo musimy jeszcze pobrać przez WAPRO Update wszystkie poprawki. Jeżeli mamy to spełnione, to wtedy przystępujemy do zmiany konfiguracji programu. Wchodzimy w zakładkę Wybór firmy i robimy na firmie popraw. Następnie wybieramy rodzaj działalności. Tu mamy ryczałt. Robimy popraw. Co prawda zmienia się nam, zlewa się nam tutaj opis, zmień sposób opodatkowania i zlewa nam się ten checkbox z tym opisem, ale jak zaznaczymy ten kwadracik, który tu się na końcu wyświetla i powstanie zaznaczenie tego kwadracika, to wtedy uzyskamy taki efekt, że będziemy mogli prowadzić na tej książce drugą ewidencję, książkę przychodów i rozchodów. Robimy zapisz. NIP jest niepoprawny i PESEL, ponieważ jest to wersja demo i dane są fikcyjne. I teraz w czerwcu 2022 roku, jak wejdę w firmę, to ma ewidencję, klasyczną ewidencję ryczałtową. Natomiast jeżeli wybierzemy sobie lipiec 2022 roku i wybierzemy firmę, to mamy możliwość klasycznej ewidencji książki przychodów i rozchodów. Więc na jednej książce prowadzimy dwa rodzaje ewidencji.
Jeszcze jedna uwaga taka dla tych użytkowników, którzy dopiero w sierpniu zdecydowali się na taką formę zmiany opodatkowania, a wcześniej już mieli wprowadzone do rejestrów VAT-owskich wpisy za lipiec 2022. Wtedy należy po zmianie tych parametrów wejść do rejestrów VAT-owskich i przeedytować tylko te wpisy, czyli zrobić popraw i zapisz. I wtedy nie powinniśmy mieć problemów ze zrobieniem prawdziwej i sporządzeniem prawdziwej dokumentacji podatkowej. To wszystko na ten temat. Dziękuję Państwu.